Laser między złączami trip można wyłączyć tymczasowo za pomocą bełtów kuszy Kapitao, Kandel Ying, Rejabem Nomad, Traxami Gridlock, klonem Gemini Iany, projektorem Row Sensa, gniazdami K1 Grima, granatami dymnymi oraz ogłuszającymi. EMP Thatchera wyłącza wszystkie złącza trip w zasięgu EMP na 15 sekund, a rzucenie bezpośrednio w laser wyłączy go jedynie na 4 sekundy. Podobnie z podręcznymi granatami EMP, tylko krócej. Złącza trip Denariego mocno kontrują tarczowników, takich jak Montaż, Blackbird czy Osa. Sama tarcza zasłania laser dopiero po otrzymaniu obrażeń.
Must recover the defuser. We have been eliminated.
Przypływ adrenaliny Finki neguje efekt spowolnienia złącz trip Denariego, lecz gdy wejdzie się ponownie, to efekt spowolnienia ponownie się nałoży.
You have located a bomb.
No i na koniec wyjazd Amaru może skończyć się źle dla niej.
You have located a bomb.